Zaczynamy. Myśl o przyjemnych rzeczach, nie daj mu się wciągnąć w poczucie winy. I poproś swoich bogów, żebym się nie mylił. Muszę go uspokoić, bo nic z tego nie będzie. Spokojnie, dasz radę. Wróć między pochodem. Him zniknął. Nie widzę go.
Widziałem, jak zapada się pod ziemię!
Pod ziemię? Musiałem go osłabić i ukrył się gdzieś w głębi leża w trzewiach domu. Słuchaj uważnie. Muszę zejść na dół, wykończyć Hima, zanim się zregeneruje. Nie ruszaj się stąd.